Siemanko ekipa, siemanko moi drodzy widzowie. Mamy nowy rok, więc wszystkiego najlepszego oczywiście w nowym roku. Dzisiejszy sobotni spontan. Standardowo pogoda nie rozpieszcza. Dzisiaj zasypało śniegiem. Wczoraj jeszcze tego śniegu nie było, ale tak w życiu bywa. Teraz też jakiś śnieżek sypie. Lecimy do warsztatu. Zobaczymy co ciekawego. Ogólnie dzisiaj zimno było. W warsztacie z rana miałem 3 na plusie tylko, więc sobie napaliłem. Już powinna być w miarę niezła temperaturka. Więc tak to wygląda w temacie. Poczekajcie, się porozświetlam. Jak to ze światłem? O, całkiem nieźle może być. Całkiem nieźle może być. Oczywiście kaweczka. Kaweczka jest. Postawię was. Zobaczę, jaka jest temperatura teraz. Czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę, będzie tutaj ładnie sobie. O, jaką mamy temperaturę? Już. 8 stopni jest. 8 stopni, więc nie ma lipy. 8 stopni nie ma lipy. Możemy się rozbierać. Zmienić czapuchę. Więc tak, mamy nowy rok. Nowy rok, nowe plany, nowe realizacje. Troszeczkę będzie tego w tym roku. To, co się nie dało w tamtym roku, to będziemy kontynuować w tym roku. A nawet będzie o wiele, wiele więcej, bo troszeczkę tematów podochodziło. Czekajcie, tu też światło sobie pyknę, żebym w miarę wyglądał. Ale żebym sobie dobrze zrobił. Dobra, może być. Może być tak? Może być. Więc tak, pierwsze co, to spróbujmy sobie ściągnąć kawkę, bo mi zasło w gardle. Dobra jest. Kaweczka. Mega. Więc tak, to mamy nowy rok, nowe realizacje, sporo narzędzi, między innymi nowy telefon. Jest to Hammer Construction 2 z kamerą noktowizyjną, nie z thermal, bo thermal był droższy, więc stwierdziłem, że mi to niepotrzebne, a ogólnie ta noktowizja w tym telefonie naprawdę daje radę, więc to jest taki temat, który będzie omawiany. Troszeczkę narzędzi będzie nowych, o właśnie, muszę pudełka powyrzucać. Nowych narzędzi. Wjechała ostatnio frezara od Dedry, akumulatorowa. Ona już jest jakiś czas na rynku, ale planuję troszeczkę tematów w drewnie. Wjechało kilka narzędzi z Ryobi, a chodźcie.
A chodźcie. Wjechało trochę narzędzi z Ryobi. Wjechał najnowszy pistolet do kleju na gorąco. Bardzo fajny. Już go używałem. Już widzieliście też. Kto tam mnie obserwuje, to widzi. Wentylator z serii Ryobi, taki mały mikry, mikry. I powiem wam, że ten wentylator ma naprawdę bardzo duży czas na akumulatorze. Z tego co widziałem według producenta. Wjechały narzędzia z serii Lithium USB, lecz to są narzędzia do testów od jednego z widzów. Od jednego z widzów, a dokładnie od, można powiedzieć, że również maniaka narzędzi jak ja, który po prostu mi użyczył tych narzędzi do testów, do recenzji, którego serdecznie pozdrawiam, a jak będą fajne, to też sobie takie kupię. Również lutownica od Ryobi 4V wjechała, bardzo fajna, już użytkowana. Dużo projektów wjechało, ogólnie dużo fajnych pomysłów wykonałem i wiele, wiele innych, między innymi siedliska na skrzynię. Oczywiście w tym roku już zagospodarowanie szuflad, dużo oświetlenia będzie od Marelda na przykład, profesjonalne oświetlenie, dużo ubrań roboczych. To mogę wam powiedzieć już, że ubrań roboczych również będzie dużo. O, muzyczka gra. Dużo ubrań roboczych będzie i mogę wam powiedzieć, że współpraca, którą zacząłem w tamtym roku, w końcu doszła do skutku i już do mnie jedzie, więc w tym roku pierwszy odcinek, pewnie taki główny, to będzie nowy producent na moim kanale, czyli Sara Workwear. Jest to polski producent ubrań roboczych, który okaże się zajebistą alternatywą na ubrania robocze, można powiedzieć, że marki Pro. Więc myślę, że to będzie ciekawe. Idą do mnie właśnie ubrania do testów i będziemy prezentować, testować, używać, nagrywać, recenzjować. Więc tak to wygląda odnośnie BHP. Oczywiście nie zabraknie butów roboczych. Kilka butów rodzajów kupiłem, tańszych, droższych, nowych, starych, że tak powiem, bo kupiłem modele, które mam od lat, ale kupiłem również takie nieznajome modele w bardzo dobrej cenie, o bardzo spoko parametrach i sam jestem ciekaw, jak one sprawdzą się podczas użytkowania. Oczywiście nie zabraknie taśm, miar zwijanych. Najnowszy model Stanleya, który zakupiłem w tamtym roku. Mega model. Co jeszcze? Nie zabraknie oświetlenia podręcznego. Ostatnio kupiłem bardzo fajny temat. Markę Armytek. Nie muszę przedstawiać. Na pewno kojarzycie tą markę, który ma naprawdę oświetlenie premium, 10 lat gwarancji, 10 metrów pod wodą i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę również temat bardzo fajny i też będziemy go testować, użytkować i tak dalej, i tak dalej. Poczekajcie, bo mi zasło w gardle. Mogę się napić. Napijmy się. O, od razu lepiej. W tym roku oczywiście zagospodarowanie szuflad Keterroka, bo już czas najwyższy, a już można powiedzieć, że są zagospodarowane na 101%, można powiedzieć, więc już czas je pokazać światu, pokazać je Wam, żebyście zobaczyli, jak można zagospodarować szuflady. No i przy okazji zobaczycie, jak one użytkują się po czasie dłuższym, ponieważ użytkuję już je naprawdę kawał czasu. Mam zestaw jezdny, który jeździ na roboty i tam też nic się nie dzieje, więc zobaczycie, jak to ogólnie wygląda. Co jeszcze? Ruszył już temat odnośnie fach systemu z moim drukarzem Stachem, którego kojarzycie, top3d.pl, gdzie robi adaptery i tak dalej. I dawny Click System, czyli mocowanie do ToughBuilda, będzie odświeżona wersja i będzie nazywała się Fach System i będziecie mogli kupić u Stacha na sklepie. Już zaczęły się pierwsze projekty, pierwsze testy. Wiele nowości będzie, które wymyśliłem i Stacho po prostu pomoże mi to wykonać. Będzie odświeżenie wersji mocowań na poziomnicę, które już widzieliście u mnie na kanale. Tutaj są. Tylko że będzie też wersja odświeżona i będzie kapkę lepsza, wersja ulepszona, ponieważ tam trzeba było troszeczkę pozmieniać kilka kwestii i one również zostaną zmienione, więc już to ruszyło, więc już niedługo ruszamy z kopytem, tak szczerze mówiąc. Więc tak jak mówiłem, tak wykonam.
Kolejny temat, ukośnica już od Evolution. W końcu też będzie recenzja w tym roku. Już na tyle ją używam, że już czas po prostu też tą recenzję nagrać. Oczywiście nie zabraknie Kubriczka. W miarę możliwości, jak Kubrick coś fajnego wypuści, no to w miarę finansów zakupię i pokażę Wam, co tam ciekawego mają. Zakupiłem już uchwyt na długie elementy. Ostatnio robiłem prowadnicę do pilarek tarczowych. Mam uchwyt na długie elementy. Sobie muszę jeszcze jeden zakupić, ponieważ chcę mieć jeszcze jeden do przewożenia na skrzynię, a ten będzie taki stałym elementem. I powiem Wam, że całkiem spoko to wygląda, ale o tym będzie również odcinek. Co jeszcze? Co jeszcze? Oczywiście w tym roku dużo testów narzędzi Ryobi. Na moich pozostałych social mediach, takich jak TikTok, Instagram, czy moja grupa narzędziowa na Facebooku, oczywiście zapraszam Was na te media. Tam wrzucam często takie krótkie filmiki, jak używam narzędzi, czego na YouTubie właśnie na głównym kanale po prostu nie wrzucam, z tego względu, że nagrywam to w różnych jakościach i tak szczerze mówiąc staram się troszeczkę oddzielać media. Na YouTubie chcę rzucać pełnowymiarowe odcinki, pełnowymiarowe nagrania, a na moje pozostałe media, które też naprawdę bardzo dobrze się rozwijają, mam już naprawdę sporo obserwujących i spory ruch jest, jeżeli chodzi o, jak to się mówi, wyświetlenia. Po prostu staram się nagrywać takie tematy spontaniczne. I jak widzicie, kto mnie obserwuje, to wie, że bardzo często wrzucam takie filmiki z różnych projektów, z testów i wiele, wiele innych. I to już po prostu będzie w przyszłości na ekranie wymiarowym, czyli na YouTubie. Czyli po prostu wszystkie już narzędzia, które już na tyle sprawdziłem, że już mogę już na ich temat po prostu się wypowiadać. Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? Jak widzieliście, kto mnie obserwuje na innych mediach, że troszeczkę innego szumu, troszeczkę szumu zrobiłem z początkiem roku odnośnie różnych testów i tym podobne. I taka ciekawostka do wszystkich moich widzów. Najważniejszą rzeczą to jest czytać posty ze zrozumieniem i oglądać ze zrozumieniem. Bo wiele mam takich komentarzy, jak to się mówi, od tyłu, od dół strony, ponieważ ludzie nie czytają, tylko oglądają obrazki. I taka prośba <clears throat> do Was. Jeżeli ja coś wrzucam, to zazwyczaj coś jest w opisie i warto go przeczytać, a nie po prostu coś zobaczyć, coś nie obejrzeć, coś nie usłyszeć, a najlepiej skomentować. <laughs> I tyle jest w temacie. Najpierw oglądamy, czytamy, a potem komentujemy. I uwierzcie mi, że każdy z nas będzie zadowolony z tego wszystkiego. Tak szczerze mówiąc. Ja oczywiście się cieszę z takich, że jest duża ilość komentarzy, ale dużo takich jest komentarzy takich bez sensu, bez logiki, bez w ogóle jakiegokolwiek nie wiem, no taki niekończąca się opowieść, o, że tak powiem. Ja rozumiem, fajna to była bajka, ta niekończąca się opowieść, kto kojarzy ze starych czasów, to oglądał. Fajna, fajna jak na tamte czasy, ale no, już są troszeczkę inne czasy i opowieść jakoś zawsze się kończy. Więc tak to wygląda w tym przypadku, więc tak sobie gadam. I co? A, jeszcze bym zapomniał. Fajna współpraca koleżeńska wpadła ze Śmiga. Ze Śmiga. Ja Śmiga kojarzę, ponieważ pracuję na nim kupę lat. Szczerze, mój cały dom jest wykończony Śmigiem. I mam dla was taki fajny, będą fajne odcinki z serii Śmiga, ponieważ nowości wjechały. Jest taki Śmig gładź podwałek, ja jej jeszcze nie używałem, więc mam takie zleconko i niedługo będę tego używam. Mam kilka fajnych tematów dla was na konkursy. Jakieś tam koszulki, jakieś tam ołówki, inne szmery. Zobaczcie, ile tych ołówków będzie dla was. Ponieważ, jak dobrze wiecie, Śmig ma taką promocję, zbieraj kody, będą nagrody, co nie? Coś takiego. I tam kilka fajnych jest nagród, jeżeli chodzi o wymianę kodów za zakup ich produktów. I ja wam pokażę co i jak, co nie? Ja wam pokażę co i jak, ale to mówię, to na to też przyjdzie odpowiedni czas. No i co?
Chyba się wyprułem ze wszystkiego, co miałem powiedzieć dzisiaj. Taki spontaniczna sobota wleciała. I jeszcze raz oczywiście wszystkiego najlepszego w nowym roku. Kto nie słyszał, kto przewinął, bo tak jest w życiu. I co? Tak jak mówiłem, pierwszy odcinek prawdopodobnie będzie to Sara Workwear, gdzie mamy fajną współpracę. Jest to pierwsza współpraca w tym roku i się podzielę ze wszystkim oczywiście z wami, jeżeli chodzi o informacje i tym podobne. A dalej czas pokaże. Czas pokaże, co coś przyniesie. Ja tak szczerze mówiąc, ten ostatni tydzień, bo już mamy dzisiaj chyba 10 czy 11? 11. Ostatnie te prawie 2 tygodnie to tak chciałem zrobić taki reset od tego wszystkiego. Po prostu bimbałem sobie po prostu na wszystko. Tak szczerze mówiąc, powiem wam, coś tam wrzucałem na media, na YouTubie tam nie bardzo, jakieś tam pierdółki, ale po prostu chciałem to troszeczkę wszystko poukładać, przeanalizować ten zeszły rok 2024, już mamy 2025, ja już się nadal jeszcze nie mogę przestawić, ale to jest kwestia czasu, więc powolutku, powolutku się po prostu rozruszam moje stare kości i będę jechał z tematami. Kurde, ogolić się muszę dzisiaj, ale to później, później. Oczywiście zapraszam Was na moje spontany. Live'y są co niedziela, nic się nie zmieniło. Na spontanach różne rzeczy się dzieją. Naprawdę różne się rzeczy dzieją. Ale to musicie sami zobaczyć, jak to wygląda w rzeczywistości. No i co? Tyle. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć.